Ech, dobra, jest taki ładny dzionek. W sumie jestem trochę rozkopana i przydałaby mi się jakaś nowa fryzura. Więc chyba pójdę do fryzjera. No popatrzcie, co wy o tej fryzurze myślicie? No brzydka. On lub ona musi mi jakąś dobrą fryzurę zrobić i ładną. Dobra. Chodzimy. Respimy auto. Okej, może być takie auto. I jedziemy. Chyba to było w drugą stronę. Dobra, jedziemy w drugą stronę. I jedziemy. Hop. Na Brookhaven. Dobra, gdzieś zaparkujemy. Tutaj o w sumie.
Dobra, i teraz kod PIN 226 547.
Dobra, jeszcze zamkniemy auto. I idziemy
Dobrze.
do fryzjera. Tutaj o jest fryzjer.
Też to ręką.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pani. Co pani chciałaby takiego zrobić na pani główce?
Chciałbym lekko zafarbować moje włosy na brązowo.
Dobrze.
Taki jest, albo w sumie nie. Nie, nie na brązowo. Troszeczkę podciąć moje włosy. No i jeszcze oczywiście ładnie uczesać.
Dobrze, już się robi. Niech pani usiądzie sobie tutaj. Pierwsze pani umyjemy włoski.
Dobrze.
Już, już. Dobra, i teraz cyk i myjemy. Bo pierwsze musimy umyć, żeby zafarbować.
No.
Dobra, i już. Umyte. Teraz, o, przepraszam, muszę jednego klienta obsłużyć.
Dobra.
Tak?
Dobra, czekajcie.
Dobrze, niech pani
Jakiś chłop tutaj przyszedł, więc się nim nie przejmujcie, dobra? No.
I teraz niech panią teraz uczeszemy. Dobra, czeszemy. Pięknie, super.
Jakaś muzyka tam w tle, Boże.
Tutaj jeszcze troszkę zrobić. O, dziękuję, zapłacili. Tak, tak, dziękuję panu.
Ten dziad ci zapłacił.
Przepraszam, ale już nie trzeba więcej. Już. Dobra.
No, ja bym chciała taką... I na sam koniec... Chyba teraz ma być farbowanie.
Tak.
A nie, miało być trochę ścięcie. Dobra. Więc proszę mi troszeczkę ściąć.
Dobrze. Dobra.
Taka fryzura pani pasuje?
Dobrze, tylko proszę mnie jeszcze jakoś ładnie uczesać.
Dobrze, ja już panią uczeszę.
No i... No. Już chyba taka może być.
Niech pani na chwilkę poczeka, muszę to zobaczyć.
O. Ciekawe, gdzie ona poszła. O, dobra.
Spokojnie, poszłam tylko sprawdzić, czy jest impreza i jest. Może pani skoczy jeszcze?
Okej.
Dobra, i już pięknie uczesane są, warkoczyki są.
Och, dziękuję.
Dobrze, i kartą czy dolarem?
Ja kartą.
Dobrze. Proszę tutaj do czytnika i pani swój ten, poczekaj, to chyba musi być niebieska karta, wie pani? Bo tutaj mi się nie wyświetla i ten, okejka. Ja pani nagrywać.
Dobrze. Okej, mam niebieską.
Dobrze. Może ja pani z tym Dobrze, już się wyświetliła okejka i dobrze.
Okej, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. I proszę bardzo pani reszta.
Mhm, dziękuję.
Poczekaj, Kasia, proszę na chwilę tu do mnie przyjść. Proszę bardzo pani reszta.
Mhm, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Ach, jakie dzisiaj miałam ciężki dzień.
Może w sumie skoczę.
A, i jeszcze pani czegoś zapomniała. Zapomniała pani wpisać kodu na kartę.
Czego? Ano. Mhm, wpisuję, no. Okej, już. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia. O Jezu, jaki ciężki dzień.
Może jest party.
Może skoczę na tamcie. O 9:00 są?
Nie ma party.
O, akurat jest równo 10, 9. A dzień dobry pani.
Nie ma party.
Przepraszam, ale ten, już jest godzina 8 i nie ma 9. Godzina przed była.
Jest trzecia. Dobra, ja już w sumie lecę do mojego auta
No ja też lecę do auta.
i idę do domu.
Dobra.
Idę do auta i jedziemy do domu mojego.
I zawracamy. Jedziemy. Dobra, jedziemy tutaj, skręcamy. Dobra. I jesteśmy w domku.
Czy to jest mój dom? Tak, dobra.
Kasia, mieszkamy prawie obok siebie, bo ja tutaj mieszkam.
To jest mój dom. Aha.
Jedziemy. Otwieramy garaż.
Dobra, cyk, otworzyliśmy, wycofujemy. Idziemy tutaj. Tak, i teraz wykasujemy.
Dobra.
Da się w ogóle to wykasować? Nie, nie dało się na to wykasować.
I... Ach, jestem już zmęczona.
Kamerkę.
Ach, jestem mega zmęczona.
O, gdzieś o tak. Kasujemy go. Tutaj tak.
Kto mi tutaj chodzi?
Może gdzieś tak tutaj.
Banujemy ją. Jakaś dziwna dziewczyna mi tam idzie. Dobra, idziemy
Teraz.
spać. Dobranoc wszystkim. Pamiętajcie, żeby zasubować mój kanał, no i dać łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli chcecie jakieś inne odcinki z Robloxa albo w ogóle z Brawl Starsa, no to wtedy po prostu piszcie. A teraz pa!
Jeszcze możesz jeszcze jeden nagrać.